Jaki jest Max Lens Mod i czy warto go kupić? W mojej ocenie to zależy. Do czego używasz kamerki GoPro Hero dziewięć, bo przecież sama w sobie ma już bardzo dobrą stabilizację i świetnie utrzymuje horyzont. W tym króciutkim filmie podzielę się z Państwem moimi spostrzeżeniami. Cześć, właśnie do mnie dotarł Max Lens Mod od GoPro do Hero dziewięć. Zamówiłem w piątek wieczorem, więc przez weekend nie wysyłają. Dopiero wysłali w poniedziałek. Dzisiaj jest środa i Max Lens już jest u mnie. Z subskrypcją zapłaciłem za niego chyba sześćdziesiąt dziewięć euro, co wyszło chyba trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. Czyli i tak taniej niż w Polsce, a trzeba jeszcze dodać, że w Polsce niestety nadal jest nieosiągalny. Jak widzimy, ściereczka w zestawie. No i poza ściereczką oczywiście instrukcja. No i sam obiektyw Max Lens. No to załóżmy go na GoPro. Przydatny etui z AliExpress, chyba piętnaście złotych kosztowało. Tu jedna uwaga, aby demontując yy, nasz dotychczasowy obiektyw GoPro, nie siłować się, próbując przekręcić go w lewo, tylko starać się go przekręcać, ale jednocześnie ciągnąć do siebie. Wtedy jest znacznie łatwiej i wtedy tylko można go zademontować. Czyli troszkę do siebie i przekręcamy. I w ten sposób nakładamy i przekręcamy, ale nie tak. Musi być dokładnie nałożony, bez żadnych szpa, o czym też mówi nam instrukcja. Oczywiście nie w języku polskim, ale wszystko jest dosyć proste i czytelne. Warto też na AliExpressie zakupić sobie taką, albo na Allegro, taką przystawkę ochronną. I zarysujemy obiektywu, a trzyma to się tym, tą przystawką.
Dobra, schowajmy stary obiektyw i sprawdźmy, jak działa nasz lens. Warto zwrócić uwagę, że mamy aktualizację GoPro, dzięki której mam wrażenie, yy, kamerka yy, znacznie szybciej reaguje na wyświetlacz reaguje znacznie szybciej na dotyk, na polecenia dotykowe. W ustawieniach przechodzimy na Modes i tutaj mamy właśnie do wyboru lens, czy też Media Mode. Ok, jak mamy poprawnie zainstalowany Media Mode, to wystarczy tu pokaże nam się ikonka Media Mo-, tego lensu, przepraszam, i musimy ją włączyć. W przeciwnym razie nie będzie nam działała stabilizacja. Dodatkowo trzeba pamiętać, żeby o orientacji i trzeba pamiętać o ikonce przełączonej na on. Oczywiście dwa siedem K, ja ustawiłem pięćdziesiąt klatek. Tutaj jeszcze możemy wybrać szerokość kadru, Max Super V albo Wide. Natomiast już widać od razu, że stabilizacja bardzo dobrze będzie działała, bo proszę zobaczyć. Odwracam kamerę.
Jak w reklamie, tak w realu. E, GoPro Hero osiem za pomocą Hypersmooth e, Boost już robiło dobrą robotę, jeżeli chodzi o trzymanie horyzontu. Natomiast e, przy użyciu obiektywu lens naprawdę możemy trzysta sześćdziesiąt obracać kamerę, a poziom dalej jest utrzymywany. Oczywiście nie wyeliminuje nam to podskoków czy jakichś innych drgań. Nie podobają mi się te zaokrąglenia na zdjęciach, ale to nie jest problem, bo wystarczy wejść w główne menu, wyłączyć Max Lens i bez zmiany obiektywu można już korzystać z GoPro tak jak zwykłym obiektywem, czyli ustawić sobie większą rozdzielczość, no i wszystkie zwyczajne tryby. I to jest fajne, że nie muszę za każdym razem zdejmować tego Max Lensa. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie do mnie, postaram się pomóc. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Jeżeli kogoś interesuje takie urządzenie jak Gogle T V, te najnowsze z pilotem, zapraszam już jutro, nagram recenzję i opublikuję ją na YouTube. Cześć!